Siemanko, w dzisiejszym odcinku chciałbym was jeszcze zaprosić na streama o godzinie 18, który odbędzie się na moim kanale, więc wpadajcie, wbijajcie. No i zapraszam do oglądania tego odcinka. Siemanko, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam nowego glitcha z tak naprawdę z wyzwaniami tygodnia, jak je najszybciej zrobić. Mianowicie musicie wejść na tryb Beach Assault. Assault. Poprawcie mnie, jeśli coś źle mówię. Dobra, wchodzimy, już nie ma kodu. I zobaczycie, co trzeba tam zrobić. Wczytuj nas do gry. I musimy iść za barierę. Jak najszybciej. I jak widzicie, możemy sobie polecieć na mapę Battle Royale.
Halo.
Halo?
Halo. Halo, czy mnie dobrze słychać?
Tak, dobrze cię słychać, kolego. Dobra, i lecimy sobie na Battle Royale. I teraz będziemy mogli wszystkie wyzwania tygodniowe sobie zrobić, czajcie. Na przykład, nie wiem, Collect Metal from a Robot Factory. Co to jest? Collect Metal from a Robot Factory. Ktoś wie? To może na przykład, nie wiem, Visit Haunted Hills and Salty Spring in a single game. Spróbujemy to zrobić. Czyli wilmowe i słone strzechy. I macy się zbierają jak na trybie plac zabaw, więc easy. I mamy tak naprawdę nielimitowany czas. Jak widzicie. To jest taki plac zabaw, tylko że można na nim wyzwania robić. Więc easy. Dobra, lecimy sprawdzić, czy to działa. Mam nadzieję, że tak. Widmowe wzgórza i słone strzechy to było.
Dobra, mamy widmowe. O nie, nie mamy maców. Dobra, czy nam zaliczy to wyzwanie? Oby tak. Potem będziemy musieli tutaj wyjść z gry. Oczywiście. Dobra, i zobaczymy zaraz, czy nam zaliczyło. Wychodzimy. A więc nam zaliczyło, bo nawet dostałem nagrodę. Nie wiem za co. <laughs> Ale to musiało być w tej grze, nie? Chyba. A jeszcze tutaj się upewnimy. Challenges to jest. Gdzie to było? Gdzie to było teraz, to ja nie wiem. Visit chyba to było. O tak, mamy zaliczone to wyzwanie, więc jeżeli to wam pomogło, możecie zostawić oczywiście suba, łapkę w górę. Zapraszam do kolejnych odcinków. Siemka.